Pokażę Ci, jak włączyć lub wyłączyć dodawanie po pobraniu do ekranu głównego na Samsung Galaxy S25 Plus. Dobrze, więc pierwszym krokiem w tej operacji będzie otwarcie głos ustawień i przewijanie w dół, aż zobaczysz sekcję ekran główny. Teraz w sekcji ekran główny przewiń trochę w dół, aż jak zobaczysz tę opcję tutaj. A teraz, gdy masz wyłączoną opcję zablokuj układ ekranu głównego, możesz włączyć tę opcję i spowoduje to, że aplikacje, które pobierzesz z App Store, zostaną automatycznie dodane do Twojego ekranu głównego, tutaj w wolnym miejscu gdzieś. Jeśli uważasz, że ten film był pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj i dzięki za oglądanie.